Cześć, nazywam się Ula Kosicka. W S Sii pracuję jako Agile Coach. Dołączyłam do organizacji pierwszego kwietnia i czasami zdarza mi się leciutko szczypać, żeby utwierdzić się w przekonaniu, że to nie był żart ani nie jest żart, tylko że rzeczywiście mogę, e, potwierdzić, że jestem zawodowo w tym miejscu, w którym zawsze chciałam być, w którym mogę pracować jako Agile Coach, jako Project Manager, jako trener, jako mentor. Mam doświadczenie pracy w innych organizacjach i to, co mogę, em, powiedzieć o Sii, to to, że tutaj pracownik jest wysłuchany. Ja mogę porozmawiać, mogę zaproponować moje pomysły i moje pomysły są, e, uwzględniane. W Sii mamy różne community. Jestem mega zadowolona, ponieważ ostatnio dołączyłam do community strzeleckiego. I muszę się pochwalić, że po raz pierwszy strzelałam z berety, z Glocka siedemnaście i to było dla mnie mega, e, fascynujące doświadczenie. Na co dzień trenuję karate. Jak to się mówi w karate, e, karate do. Każdy ma swoją ścieżkę, każdy ma swoją drogę, każdy ma swoje karate do. I w swojej pracy myślę, że mogę też przemycić, e, to powiedzenie. E, ważne, że mogę tutaj odkrywać swoje do zawodowe, e, związane z zarządzaniem projektami.